Patrzcie, jak się pięknie złożyło, że akurat Lucio, biorąc pod uwagę nasz ostatni film, wita nas w tym odcinku. Co prawda troszkę nie jego klimat, jeśli chodzi o pogodę, no ale cóż. Słuchajcie, dzisiaj czas na kolejną grę rankingową. Ostatnio mieliśmy dwa filmy takie bardziej troszkę, bo ja wiem, informacyjne o tym, co się dzieje. Troszkę pogadaliśmy o Luciu, o, o tych zmianach, które się mu przytrafiły. Niestety, niestety, jak się okazało, nie jestem w stanie nagrać mu gameplayu. To znaczy, dałoby się pewnie, ale jest to mocno utrudnione, ponieważ w tym momencie na serwerze testowym dostępny jest tylko yy, tryb tej wyszukiwarki serwerów, gdzie gracze tworzą swoje gry na swoich zasadach. Niekoniecznie każdy ustawia tam zasady takie, wiecie, na zasadzie szybkiej gry, te takie domyślne. Nawet jeśli ustawia, to często dzieją się tam dziwne rzeczy, często brakuje graczy, wchodzi się do gry w trakcie jej trwania, no i generalnie jest to dosyć, przyznam, nieprzyjemne do nagrywania. Dlatego sobie odpuściłem, poczekamy na, na wejście tych zmian na serwerzy, na serwery live, a tymczasem stwierdziłem, że okej, mieliśmy troszkę teorii, czas na taką praktykę, jeśli chodzi o po prostu e, luzackie granie w Overwatcha w trybie rankingowym. Także teraz właśnie na to Was zapraszam, mam nadzieję, że się będzie podobało i do zobaczenia już za chwilę. No okej, także grę rankingową mamy znalezioną i wybór, przyznam, całkiem ciekawy, ponieważ trafiliśmy na Ilios. Także mapa King of the Hill zdecydowanie lubię na takich mapach walczyć, jakoś są, nie wiem, troszkę mniej stresujące mam wrażenie, bo się wie, że można w każdej chwili odzyskać punkt, który się właśnie straciło. No i słuchajcie, wybrałem Hanzo, YOLO, wybrałem Hanzo. Generalnie jeśli chodzi o, o moje gry, gry rankingowe, mecze klasyfikacyjne, bo możecie być ciekawi, jak mi idzie, jak mi szło właściwie do tej pory, ponieważ nie wszystkie mecze jednak wam pokazywałem. Jak wiecie, na kanale pojawiły się dwa. No i słuchajcie, stwierdziłem, że ło, przycięło tutaj strasznie, że sobie gdzieś tam mimo wszystko zagram pomiędzy. Zresztą też często miałem tak, że na przykład chciałem nagrać odcinek z trybu rankingowego właśnie, jednego z tych meczów, ale w trakcie na przykład musiałem przerwać nagranie, bo, bo coś i wtedy już olałem i po prostu <clears throat> przerwałem nagrywanie i musiałem mecz dokończyć w normalnej atmosferze, bez nagrywania. No już wiecie, byłem taki rozrzydzony wtedy, no i z reguły kończyło się to tak, że, że gdzieś tam mecz był przegrany. Damy wizję naszym. Słuchajcie, ja nie wiem totalnie, jak, jak tutaj będzie szło. Jak będzie szło źle, to zmienimy oczywiście postać. Wow, man. Wow, fuck, bardzo dobry McCree. Dobra, słuchajcie, nie, nie, nie. To na tej, tego McCree, na tę Farę nie będzie najlepsze. Proszę nas tej Oanę, no. Możemy spróbować, okej. Rzeczywiście Ana będzie całkiem spoko na...
Nie wolno rezygnować z walki o coś.
A, come on, pokaż się, no. Ana będzie rzeczywiście całkiem spoko na... I na Roadhoga, i na Farę, która się tutaj pojawiła. Także no, no dobra, no. Chociaż to nigdy tego nie lubię, bo...
Bo jak wiecie, no często wybieram tę chrzanioną Farę, znaczy Anę. Ło! No, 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 healujmy tutaj Reinharda. O, chodź tu, Reniu. Ej, za nami gdzieś coś było. Nie! Dawaj, pomagamy Reniowi. Nice. Kurde, umarł. Dobra, uśpimy go. Ciężko, powiem wam, bardzo ciężko. Wow, ale headshota wyłapałem. Całkiem niezły McCree, naprawdę. Ale cholercia, nie podoba mi się granie healerem totalnie. No znowu, znowu, naprawdę. To znaczy, generalnie mi to nie przeszkadza tak strasznie, jeśli to jest pierwszy mecz z kolei. E, gorzej, jeśli gdzieś tam gram trzeci mecz, na przykład Aną, nie? Co się bardzo często zdarza, ludzie niestety, no, średnio chcą współpracować, bardzo patrzą pod siebie, no i tak to się kończy niestety. Bardzo często. Dobra, ten granat taki średnio trafiony. No i trzeba się dopasować. Mi to zazwyczaj właśnie, tak jak mówię, za pierwszym razem, gdzieś tam przy pierwszym meczu nie przeszkadza. Ale kiedy to jest któryś mecz z kolei, kiedy ja gram właśnie... Kurde, trafiła mnie. Ja się zajmę tą Farą, żeby ona tutaj nie szalała zbytnio. Ale też powinienem healować. Nie! Nie Lucio!
Sprawiedliwości przydałaby się drzemka.
Nice, ale uśpiłem. Pięknie. Myślałem, szczerze mówiąc, że nie trafiłem. Bardzo dziwnie wyglądał ten model po uśpieniu. Nie, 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 nie. Dobra. Aj, cholercia. Trzeba tego Roadhoga tutaj uśpić. Oj, to jakiś Lucio jest. Aj, to niedobrze wygląda. No, niewiele jestem w stanie tutaj naprawdę zrobić tą Aną. Próbuję, ale... Ale średnio to widzę. Chciałem tego Roadhoga, kurde, uśpić. McCree jeszcze robi strasznie dużą robotę tutaj. Też strasznie dużo skupienia to ode mnie wymaga tutaj w tym momencie e, granie i, i komentowanie. Znaczy, wiadomo, jak gdzie są bardziej intensywne momenty, to ciężko zwyczajnie skupić się na, na komentarzu, także przepraszam za te wszystkie chwile ciszy, ale wierzę, że wy to, wy to rozumiecie, no. Taka specyfika tego typu filmów, prawda?
Jak, jak mogę mówić, mogę się skupić, no to staram się coś ciekawego powiedzieć. Także liczę, że, że rzeczywiście macie to na uwadze i mi gdzieś tam wybaczycie takie momenty. No, nie podoba mi się to. Słuchajcie, piszemy do naszego zespołu. Zapytajmy tutaj. Dobra. Czyli się zamienimy. Fajnie, fajnie. Weźmy Reapera ze względu na tego na tego przeklętego Roadhoga i przy okazji na na słuchajcie, yy, McCree'ego, który też yy, chociaż w sumie chyba McCree w miarę kontruje Reapera, nie wiem w sumie. Nawet wam nie powiem dokładnie. Ale czuję, że, że może być całkiem w porządku walka z nim. No, gorzej jeśli się tam właśnie ustawi, gdzie się ustawił. Oj, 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 akurat amunicji mi zabrakło. Dobra. Nasi strasznie umierają. Dobra, nie żyję, nie żyję, ja jakoś żyję, wycofujemy. Mamy jednego killa i tak lipa, lipa straszna, przyjęli cały punkt. Jeszcze gdzieś tam nasz Lucio próbuje coś zrobić, no ale to niespecjalnie mu chyba wyjdzie samemu. Dobra, wejdźmy im na plecy, spróbujmy. Gdzieś nas, gdzieś nas próbuje tutaj złapać ten Reinhardt, skusić na, na jakąś bezsensowną flankę, wbicie się w nich wszystkich. O, Mei się pojawiła, to ciekawe. Mrozić nas raczej nie chce. No ale okej, to jest zdecydowanie lepszy pik dla mnie. Mniej przeszkadzający mi. Pojawiła się teraz... Oho. Nice. Oj, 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 oj. No tutaj umrę. Zdecydowanie umrę. E, przydałoby się dopasować jakoś do ich zespołu, bo niespecjalnie w tym momencie ten Reaper mi się tutaj opłaca, szczerze mówiąc. Ale mamy Ultimate'a, no i pff, to jest pytanie, czy... Znaczy mamy Ultimate'a, no niewiele nam brakuje w tym sensie. Więc właśnie dylemat taki mocny dosyć powstał. Ja troszkę żałuję, że, że nasz... Yy, że nasz gracz zmienił na McCree'ego. Chociaż w sumie wcześniej miał Farę, także to chyba po to, żeby po prostu skontrować ewentualną ewentualną yy, Farę, która wcześniej przecież była yy, w zespole przeciwnym. Oj! Nice! Udało się zabić przeklętego żołnierza na ultimate, ledwo, ledwo. No i trzeba tutaj zajść ich teraz szybko. Pięknie, pięknie.
Nice, mamy tego e, McCree'ego jeszcze szybko. Okej, okej. W końcu punkt przejęty. No i liczę na jakieś odbicie się tutaj. Umiera jeszcze Lucio po czasie trochę. Widzimy, że Soldier strasznie kombinuje. No i dobra, Ultimate rzeczywiście się w miarę przydał. Co prawda i tak byśmy pewnie to jakoś przejęli, ale lepsze to niż nic. Dobra, teraz się troszkę tutaj plączemy, trzeba przyznać. Czas znaleźć sobie jakieś miejsce. O, wejdźmy tutaj na plecy Luciowi, on się nie spodziewa. No, ale ten McCree tutaj jest zdecydowanie gorszy. Z nim nie chciałbym walczyć. Wejdźmy na punkt w takim razie. Na plecy, na plecy, na plecy. Pięknie. Południe tam jest. Nie, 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 nie. Umrzyj. Fuck my life. No to było niedobre. Dobra, zmieniamy tę postać. To nie do końca działa. Ja bym poszedł w Soldiera. Ostatnio graliśmy z Soldierem, ale, ale cholercia. Ja, ja go naprawdę lubię. Nim się gra tak... Tak pewnie, wiecie? Tak pewnie. Po prostu on zawsze gdzieś tam działa. No ale w tym momencie niebezpieczna sytuacja, bo musimy wejść na punkt, no i niestety dwa do zera dla przeciwnego zespołu. A właśnie, nie dokończyłem, yy, tak troszkę wstyd w tym momencie to powiedzieć, yy, patrząc na to, jak nam idzie ten mecz. Ale nie dokończyłem pewnego wątku, mianowicie właśnie tego, jak mi idą mecze klasyfikacyjne. No, generalnie troszkę rozegrałem tu i ówdzie. No i niestety w tym momencie na siedem rozegranych meczów tylko dwa wygrałem. Także to jest w ogóle jakaś straszna masakra. Dobra, dobra, dajmy mu Soldiera, my weźmiemy Roadhoga. Dobra, dobra, możemy zrobić taką wymianę. Nam y, troszkę uprzejmości pokazano, także ja również się tutaj odwdzięczę. Tym bardziej, że rzeczywiście nie, nie robiłem żadnych niesamowitych rzeczy. Także jak najbardziej tutaj zmiana z powrotem gdzieś tam na, na troszkę inną postać jak najbardziej mi odpowiada. Tym bardziej, że, że tank wciąż nie jest, wiecie, tam jakimś przeklętym supportem. Tutaj jakiś McCree jest coś, tak? O, pięknie. Nice. O, jeszcze tego przyjaciela bym złapał. Fuck, co ta Fara robi? Ja pitole, to było niezłe całkiem. No ale nasi niestety dostają bardzo mocno. Reinhardt tutaj sporo zrobił, no i cholercie, jak, jak się im postawić? Co tutaj możemy zrobić? Bardzo słabo mi idą te mecze klasyfikacyjne, muszę przyznać. Nie wiem, czy to wynika po pierwsze z tej przerwy pewnie. Znaczy, tak, tak zakładam, że to wynika z tej przerwy po pierwsze, a po drugie no... Wow, ale mnie wystraszył, aż beznadziejnie użyłem tej, tej, tej umiejętności. Gdzieś tutaj jest Fara? Tak. Tam dokładnie.
O, patrzcie, dostała granat, nie ma jej. Dobra. Złapmy, aj, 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 aj. Szkoda. Mogłem tam złapać totalnie tego McCree'ego. Nice. Oj. To jest gdzieś tam niebezpieczne, to co tutaj robimy. Idź stąd. No nie. Tutaj Mei, nie zauważyłem jej totalnie. Mogłem się niby gdzieś tam podleczyć, spróbować, ale miałem naprawdę niewiele zdrowia i nie chciałem jeszcze przegrać tej walki z Reinhardem, bo to w ogóle byłoby słabe. Dosyć nawet bym powiedział żałosne. Ale w ogóle ten mecz w całości wygląda bardzo, bardzo biednie, bardzo przeciętnie, fatalnie mi po prostu idzie. No i mówię, albo to jest kwestia tego, że no nie grałem trochę i ciężko mi przywyknąć, nie wiem, no. Nie, nie wiem, z czego to wynika, ale trzeba się tutaj cofnąć, żeby nas nie zdjęli właśnie. To byłoby niewskazane w tym momencie, trzeba się jednak troszkę zgrupować. Okej. No nie, kobieto! Jeszcze ten tutaj McCree, przeklęty. No trudno nie jest wcale nie trafić w tanka takiego. Dobra, słuchajcie, lecimy smugę. I trzeba szybko pojawić się na punkcie. Bo to jest walka o ostatnie sekundy. Pokaż się. Pokaż się, proszę, smuga, pokaż się. No, dobra, super. Lecimy na punkt. Ana, Ana. Aj, goddammit. trzy do zera przegrywamy. Hej, no i przykry dosyć mecz. Dosyć przykry. Niestety jesteście świadkami, no, fatalnej jakiejś passy, fatalnej serii z mojej strony. Był taki przebłysk w, w postaci tego meczu właśnie Soldierem, kiedy rzeczywiście, no, był świetny mecz. jedenaście minut trwał cały odcinek razem ze wstępem, także no, uporaliśmy się bardzo szybko wtedy z przeciwnikiem, ale ogółem to, co teraz widzieliście, to jest, kurde, no, mój chleb powszedni, jeśli chodzi o mecze klasyfikacyjne jak do tej pory. Ech, no i to jest takie bardzo, bardzo przykre. Znaczy, wiecie, niby się nie przejmuję tak pod względem statystyk, ale no, no bo jakby wiecie, no, no wiadomo, miałem dużo lepsze wyniki w przeszłości, tak jak mówię, dwa mecze wygrane, no masakra jakieś, na osiem meczów rozegranych to jest bardzo, bardzo biedna, e, biedny bilans, no ale mm, bardziej chyba mnie boli to, że muszę wam to pokazywać, także e, liczę na to, że po prostu gdzieś tam e, przełkniecie ze mną te ciężkie czasy i, i będzie moment, kiedy wrócimy do formy i będziemy cisnąć naprawdę nieźle. Chociaż nie wiem, no, nie wiem. Wydaje mi się, że gram po prostu przeciętnie, tak, tak bez szału. I, i Coś po prostu nie gra, coś nie gra. Zobaczymy, zobaczymy, będę trenował. Tymczasem dziękuję wam za uwagę, to był Overwatch i moje niesamowite lamienie w tę grę. Także dziękuję, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!